Witam brać chuligańską w bardzo zimowej Szwecji. Jest popołudnie, czwartek. Jest po prostu super. osiem minus. Śniegu metr. Staruszcy na spacerze. Tak u nas się, tak u nas wygląda nasza kochana zima. A ja się wybrałem na rowerek, żeby sobie trochę pojeździć. Założyłem zimowe opony. Po prostu super, mówię wam. Szykuję kondycję, bo brzytwa zaprasza na wycieczkę latem, to muszę mieć dobrą kondycję. <laughs> Tak. Fajnie, po prostu fajnie jest, kurde. Minus osiem, śniegu metr. Co nam więcej potrzeba? Tylko się bawić. To są piękne uroki zimy w naszym skansenie w Värnamo. Jedno, co można im pozazdrościć, że drogi są pięknie podśnieżane. Zawsze pada śnieg. O. Dwa okrążenia jeszcze, to w sumie będzie piętnaście kilometrów. Na zimową porę to myślę, że wystarczy. To na razie, trzymajcie się ciepło. Pa!